Dzień dobry. W kolejnym zadaniu tekstowym mamy do obliczenia pola prostokąta. I oczywiście będziemy wyznaczać układ równań, ale jakie będą niewiadome w tym układzie? Mamy tutaj sumę boków, która jest dwa razy większa od ich różnicy. I mam także podany obwód, ale obwód to jest oczywiście też suma wszystkich boków. W takim razie możemy domyśleć się, że tymi niewiadomymi w układzie będą długości boków prostokąta. Ja może przedstawię to właśnie w postaci takiego rysunku. A więc ten dłuższy bok, niech to będzie x, a krótszy y. Oczywiście tu jest też długość, równoległy bok ma też długość x, a ten też długość y. Wiemy z takiego wzoru, że obwód prostokąta to jest 2x plus 2y. Skoro podany jest, że ten obwód jest 32, to wobec tego zapisujemy po prostu, że ta suma dwóch boków x i dwóch boków y jest równa się 32. Takie równanie zapisujemy na podstawie znanego obwodu. Przypomnę, że obwód to jest 2x plus 2y. Taki jest wzór. I za literkę L wstawiamy po prostu 32 i otrzymujemy już pierwsze równanie. W drugim zdaniu suma boków jest dwa razy większa od ich różnicy. Suma boków to jest oczywiście x plus y. Zapiszę. Różnica to jest x minus y. Ale ta suma jest dwa razy większa, czyli ja zapiszę, że ta suma jest większa od różnicy o dwa razy. Warto sobie na początek napisać taki właśnie taką nierówność i tu u góry, jeżeli jest razy, to piszemy o dwa razy. Jeżeli tylko o dwa, na przykład centymetry, to tylko o dwa bez słowa razy. Ale żeby zachodziła równość, to tę mniejszą liczbę po prawej stronie musimy pomnożyć przez 2, żeby uzyskać tą większą, czyli Takie otrzymamy równanie z tego zdania, że suma boków jest dwa razy większa od ich różnicy. Czyli przypomnę, najpierw zapisujemy nierówność, że jak jest coś większe, w tym przypadku suma od różnicy jest większa, a tu sobie zapisujemy o ile razy? O dwa razy. Wobec tego to, co jest mniejsze, mnożymy przez tą liczbę, która tu jest. Tu zapiszemy sobie u góry, nad znakiem nierówności. Dopiszę wobec tego, przepraszam, tu jest oczywiście y. Dopiszę sobie wobec tego to równanie do tego pierwszego. I mamy taki oto układ. Rozwiązujemy w ten sposób, jak już mówiłem w poprzednim zadaniu. Pierwsze równanie już jest uproszczone, czyli mamy jeden jednomian z x i z y i liczbę po prawej stronie. No tu musimy drugie równanie jeszcze uprościć, czyli najpierw po prawej stronie wymnożę przez nawias i przeniosę z prawej strony na lewą te jednomiany 2x, 2y, no tak, żeby po prostu po jednej stronie były jednomiany z x i y. Pierwsze równanie bez zmian i tutaj będę miał 2x plus, przeniosę z zmianą znaku, napiszę y plus 2y, bo tu jest minus 2y, czyli zmieniam znak na plus 2y. I oczywiście 0 zostaje po prawej stronie. Ponownie przepisuję pierwsze. No i redukując x otrzymam minus x, redukując y otrzymam 3y. Już mam uproszczone pierwsze i drugie równanie. No ustalimy sobie, że zredukujemy x do zera, czyli musiałbym tu mieć minus 2x, tu właśnie w tym drugim równaniu. A więc muszę pomnożyć przez 2 obustronnie. Pierwsze równanie bez zmian. No jeżeli pomnożę przez 2 minus x, to będzie minus 2x plus 6y i tu będzie 0.
Teraz mogę już dodać obustronnie do siebie równania w tym układzie, czyli no właśnie 2 i minus 2 to jest 0x, 8y równa się 32 plus 0, 32. Mamy proste równanie z y, a więc podzielimy przez 8. Przypominam, że wtedy ósemka jest w mianowniku. A więc y równa się 4. To jest długość jednego z boków, którą oznaczyliśmy przez y. X obliczymy na przykład, no wybierając takie proste, to pierwsze równanie. Jeszcze raz przepiszę. I tu w miejsce y wstawiam liczbę 4, tą czwórkę, którą tu obliczyłem. Wobec tego x jest równe 12. A więc mamy rozwiązany układ. X równa się 12, y równa się 4. Czyli to są boki prostokąta, którego mamy obliczyć pole. I teraz przystępujemy już do obliczenia pola. Czyli najpierw musimy obliczyć oczywiście boki. Na podstawie treści zadania łatwiej nam utworzyć układ z x i y jako długości boków. Pole to prostokąta, jak przypominam sobie z geometrii, to jest iloczyn długości dwóch boków, czyli iloczyn długości przez szerokość. A więc to jest 12 razy 4 i to się równa 48. Taką mamy odpowiedź do tego zadania. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następny film.